Siemaneczko, z tej strony eRTeGaMeR, witam was bardzo serdecznie w omówieniu patcha 1.0.6.4. Teoretycznie 22 kwiecień, praktycznie 25 kwiecień. Zaczynamy, także co mamy ciekawego? Z radością dzielimy się z wami tym, co przyniesie łatka 1.0.6.4. O, tu od razu w pierwszym zdaniu mamy błąd. Nie 1.6.4, tylko to jest 0 zjedli, ale nieważne. Ta łatka głównie fokusuje się na naprawieniu błędów i jakichś tam generalnych zmianach. I jest to kilka znaczące zmiany w rozgrywce, na które wielu graczy czekało, także bez zbędnego przedłużania rozpoczynamy i po raz kolejny mamy trade packi. Wprowadzili nową zmianę w trade packach. Pierwsza zmiana polega na tym, że trade pack nie będzie wymagał 500 efora na sprzedaniu, a druga zmiana powoduje to, że trade pack będzie wymagał 1000 efora na stworzeniu. Czyli łączna ilość efora wymagana jest taka sama. Co to powoduje? Powoduje to, że ten, który wykrafcił, straci 1000 efora, a ten, który ukradnie i sprzeda, nie straci efora. Czyli będziemy bardziej się tutaj zabijali po to, żeby te trade packi podkraść i sprzedać je z zyskiem. 20% silvera, które było takim bonusem dla gracza, który stworzył, zostanie wywalone, już teraz tego nie będzie. I ma to na celu nieznaczne zwiększenie ryzyka prowadzenia trade packów i będzie to środek deflacyjny w dłuższej perspektywie w Ravendawn. No dobra, niech będzie. Kolejny punkt. Aetherstony. Teraz co będzie? Aetherstony dodatkowo teraz zapewniają srebro i infusion, czyli takie te ulepszenia. O proszę. W oparciu o zabite stwory, tak? Czyli im więcej zabijemy, tym więcej otrzymamy. Początkowo dawały tylko expa i creature lot, także będzie to troszeczkę zboostowane. Dobra. Mining buff. Wreszcie doczekaliśmy mining buffa. Co tu się wydarzyło? Ponieważ materiały wydobywcze nie nadążają za produkcją innych zawodów zbierackich, zwiększamy ilość otrzymywanych rud z danych nodów z 1 do 3 do 2 do 4. Ok, czyli średnia ilość uzyskiwanego ora będzie 50% większa. No dobra, czyli ci, co tam bardzo dużo zbierali, także będą mieli jeszcze więcej, ale generalnie taka średnia zmianka. No dobra. New Fishing Skill, czyli dla rybaków. Wysokopoziomowi gracze, głównie 50+, mieli problem ze złapaniem tych wyższych i cięższych ryb, ponieważ miały za dużo życia, dlatego było to takie bardziej demotywujące, żeby łapać ryby, mimo tego, że były one więcej warte. Wprowadzają trzy nowe skille na levelu 35, 50, 70, żeby łatwiej łapać te wysokopoziomowe ryby i żeby te cięższe ryby nam się jakoś tam udawało szybciej zgarniać. Dodatkowo wprowadzają jakieś zmiany w harpunie i teraz będzie fish damage zredukowany ze 100 do 75 I będzie się wędka niszczyła ze 150 na 100, czyli mniej się będzie niszczyła nam wędka na łapaniu ryby. No i dobra. Co mamy dalej? Automated Channel System. Zmieniamy system kanałów, aby działał bardziej automatycznie, podobnie do gry World of Warcraft. O! Tak jak poprzednio podczas logowania zostaniesz przeniesiony na losowy kanał, jednak teraz będziesz mógł łatwo przełączyć się na kanał znajomego lub członka grupy, klikając przycisk przełącz kanał obok jego nazwy użytkownika. Okej. Będzie też możliwość szybkiego dołączenia do guild memberów, czyli do ludzi z gildii. Na przykład kiedy będą podczas ataku, to będzie łatwo można się tam do nich przełączyć. A także do znajomych, którzy się logują na inny kanał. Okej. Dla tych, którzy będą chcieli uniknąć tego, że ktoś tam siedzi na danym spawnie na przykład, będą oni mogli zawsze zmienić channel na randomowy w każdej chwili, klikając channel button. Ok. Dla streamerów będzie teraz ukrywany kanał, na którym obecnie się znajdujemy. W związku z tym przyjrzymy się również bardziej dynamicznemu zwiększeniu liczby kanałów w oparciu o liczbę graczy. Ok, czyli jeżeli będzie w późnych godzinach nocnych będzie mniej graczy, to będzie mniej channeli, a w największych pikach będzie troszeczkę więcej. Ok. Zwiększenie światła w podziemiach. Zdecydowaliśmy, że podniesiemy wielkość światła w podziemiach o 50%. Robimy to dlatego, że bardzo wielu graczy zgłaszało ból głowy, kiedy robili długie sesje podczas kopania i grindowania w podziemiach, szczególnie w głębszych florach, bo im głębiej, tym było ciemniej. Nie chcieliby iść w tą drogą, że po prostu nie ma w ogóle wpływu ta ciemność w podziemiach, w związku z czym fajnie jakby ta ciemność troszeczkę ograniczoną tą widoczność, ale ponieważ takie rzeczy dostali, więc chcieliby troszeczkę to poprawić. Dodatkowo planują dodać w przyszłości jakiś light progression w Ravendawn. Zobaczymy. Może u Tewoluxa dodadzą, żeby nam się trochę rozświetlała gra. Zobaczymy, jak będzie działało. No i doczekaliśmy, kochani, to, że jest czas, żeby kupić trochę energy drinków. Double Exp i Loot Weekend nadchodzi. Po raz pierwszy, odkąd gra powstała, będziemy mieli Double Exp i Double Loot. Od 26 do 29 będziemy mieli podwójne doświadczenie i podwójną ilość przedmiotów, która będzie leciała w Ravendawn. Wszystkie potwory, na które będziemy polowali i zbieranie surowców, w ogóle zbieranie surowców to jest dobre, będzie podwojone. Czy jesteście gotowi na takiego boosta? Dołączcie do tawerny na Discordzie i powiedzcie, co będziecie robić w ten weekend. Przechodzimy teraz do generalnych zmian. No i co tu się dzieje? Przede wszystkim pierwszy punkt, który mnie najbardziej zainteresował. Zwiększono częstotliwość wypadania materiałów rzemieślniczych ze wszystkich stworzeń i rodzin stworzeń o 50%.
Czy to dużo, czy to mało? Jakby podwoili, to byłoby świetnie. Jak dali 50%, no zobaczymy. Jeżeli na przykład nam leciało raz na pół godziny Sturdy String, mam nadzieję, że będzie leciało raz na 15 minut, aczkolwiek dzisiaj to sprawdzałem i powiem wam, że z tym dropem to wcale tak ciekawie nie wygląda to. Obecnie uważamy, że materiały rzemieślnicze wypadające ze stworzeń są nieproporcjonalnie niskie i mają znaczący wpływ na postęp graczy. Będziemy uważnie monitorować wpływ tych zmian i prawdopodobnie w najbliższej przyszłości wprowadzimy więcej zmian z tym związanych. No wreszcie, wreszcie coś się dzieje, wreszcie może będzie więcej materiału na sklepach, na aukcji w sensie, w związku z czym ceny może spadną i będzie można wreszcie craftować, ponieważ w tym momencie ta gra jest tylko dla bogaczy. Niestety. Dodali Legacy Level Check w early game w story questach, czyli teraz będzie można sprawdzić, czy gracz ma wystarczający level, żeby ukończyć dany quest. Będzie nas to informowało, zamiast będzie po prostu taka sytuacja, że nie możemy danego questa ukończyć, bo nie mamy levela. Liczba kroków i czas trwania premii żywnościowych MOA będą śledzone oddzielnie od zużycia wytrzymałości. Ta zmiana ma na celu optymalizację użyteczności żywności MOA, zapewniając graczom bardziej wyrafinowane i przyjemne doświadczenia. Do tej pory to było połączone, także teraz to rozdzielili. Wprowadzają maksymalny limit użytych eliksirów do 3 oraz jednej trucizny aktywnej z Rangers Company. Ta zmiana ma na celu sprawienie, żeby nie było w nieskończoność stakowania tego, szczególnie gdy gracze mają więcej tych surowców. Dodano okno potwierdzenia podczas zdobywania Creature Trofeum. Ciekawe. To jest ciekawe, co to będzie działało. Czyli jak dropniemy trofeum, to będzie nam się pojawiało okno jakieś potwierdzające, że dropnęliśmy? Zobaczymy, jak to działa. Możliwość zmiany archetypów podczas walki jest teraz wyłączona. Ok, czyli trzeba będzie wyjść z battla, żeby zmienić. To w sumie dobrze. Przedmioty w oknie handlu będą teraz miały taką samą czcionkę i wskaźniki, co w ekwipunku i w banku. Dobrze, elegancko, czyli nie będziemy musieli teraz się jakoś przestawiać w tradzie na inaczej jakoś jak to wygląda, tylko będzie taka sama czcionka wszędzie. Usunięto Soulbound z wszystkich itemów kosmetycznych, które otrzymywaliśmy z questów środowiskowych i dynamicznych eventów. Teraz playerzy będą mogli na spokojnie to sobie tradować. To też jest spoko zmiana, ponieważ na początku gry był taki event na piratach i jak się dropnęło taką flagę, to ona była soulbound i można było ją samemu tylko zbierać do addonu na taki żagiel piracki, albo można było wyrzucić, bo nic nie można było z tym zrobić. Teraz będzie można to sprzedawać, także nabiera sensu teraz farmienie tego eventu, bo będzie można to sprzedać za nawet dobrą kasę. Dobra. Wprowadzają poprawki do opisu kilku tekstów dotyczących zdobywania artefaktów, aby zapewnić graczom jaśniejsze wskazówki. Wprowadzili poprawki do opisów pasywnych ulepszonych Proch 1 i Proch 2 oraz Szybka Artyleria 1 i 2, aby zwiększyć przejrzystość. Zastosowano zmiany w podpowiedzi rozkładu punktów, aby zapewnić większą przejrzystość. Ta dyplomacja, która była w grze, kreatury z Dwarven, czyli te krasnoludy, w tym krasnoludy z Iceforge, ok, elfy i gobliny nie zaatakują cię, dopóki nie zaatakujesz ich pierwszy.
Lub dopóki nie będziesz zbierał surowców koło nich. I teraz Mindslave Dwarfy oraz Draconic Elfy są wyjątkiem od tej reguły. W Story Questie, gdzie gracze muszą iść w Into the Rising Sun, kiedy musimy spotkać się w dokach i zrobić tą wyprawę, gdzie się strzelamy łódkami. Nie trzeba tam być o 5 rano, można być od 5 do 8, także spoko, jak w razie tam zginiecie. Ja wam mówiłem ostatnio na materiale, że macie do 6 czas, żeby wejść z powrotem do tej wody, to teraz macie czas do 8, także nawet solo będzie łatwiej zrobić tego questa. Super sprawa dla tych, którzy chcą solo zrobić ten Into the Rising Sun. Zastosowano poprawki z zakresu levelowego dotyczącego Rangers Company na tasku Hadarac Desert, na Drake'ach zmieniono level efektywny z 3242 na 3448. No i Mindslave Dwarfy zmieniono efektywny level z 4.1 do 50 na 34 do 48. To taka niewielka zmiana. Poprawiono w końcu event na Harborze, że teraz mamy zwiększoną szansę na otrzymanie artefaktu Porzucony Kolczyk. To jest ten brakujący kolczyk, żeby ukończyć 100% Harbora. Poprawili to w końcu. Pomiędzy zadaniami występuje teraz krótkie opóźnienie, aby zaradzić sytuacjom, w których gracze zostali przytłoczeni przez kolejne fale stworzeń. Zastosowano poprawki w jakimś Spawn to Jealousy. Zwiększono cooldown. Poprawiono kilka speli. Dodano dwa nowe skille i zwiększono tego życie. Ok, no i dobra, przechodzimy teraz do naprawy. Zobaczmy, co oni nam tutaj naprawili. Gracze, którzy usunęli swoją krainę w otwartym świecie, mogą teraz prawidłowo umieszczać dekoracje w swoich nowych domkach. Poprawiono statki i muła w zakresie szybkości i zachowania podczas chodzenia, niezależnie od tego, czy gracze używają klawiatury, czy kliknięć myszką. Wszystkie dotki nakładane przez Raven Card Gas Archery będą teraz poprawnie nakładane, kiedy gracz użyje Eternal Worm, czyli to jest skill, którego używają Witchcrafterzy. Baby Minotaur w House Companion teraz działa poprawnie. Gracze mają teraz dostęp do Browlotum Basementu w każdym momencie. Powiadomienie o zakupach teraz się poprawnie wyświetla w Raven Store UI, czyli Shift plus prawy guzik myszki teraz poprawnie przesuwa ekwipunek i stakuje w storage'u. Orki na Hadarac Desert poprawnie teraz się liczą do Rangers Company Taska. Karta Icicle Gazer i Elf Assassin poprawnie teraz jest przetłumaczona po portugalsku. Fishing minigame teraz poprawnie wyświetla timer w poprawnej pozycji. Quest log poprawnie teraz wyświetla reputację uzyskiwaną z questów. Dynamiczny event Gritty General poprawnie nagradza graczy w party. Gracze, którzy nie będą już tracić bonus statusu z akcesoriów, kiedy umrą. Buff od NPC-a Alicia teraz działa poprawnie. Crowd control skille teraz poprawnie nakładają PvP statusy na graczy. Medium i large fishing nesty mają teraz poprawne opisy.
Moa Bond buff teraz jest poprawiony i działa zgodnie z żarciem, jakie mu damy. Breeding Profession poprawnie wyświetla level wymagany, żeby nakarmić Moa. Item Water Pumps na statkach teraz ma właściwy opis. Item Butcher Medallion nakłada efekty tak, jak powinien. Hullbreaker Cannon poprawnie teraz nakłada damage w odpowiednim area of effect. Ammunition Cabin poprawnie teraz nakłada redukcję cooldownów na kanonach. Obecnie w Drop Notification mamy poprawnie wyświetlane wszystkie zebrane przedmioty. Napoje wzmocnienia nie są już błędnie usuwane po ponownym zalogowaniu. OK. The Raven Card Kapitan Bone teraz poprawnie się aktywuje, kiedy zabijemy przeciwników. Osełka nie znika już z HUD-a, kiedy umrzemy. Drinking Sound Effect teraz poprawnie się pauzuje, kiedy akcja się skończy. Stworzenia teraz są poprawnie puszowane w atakach, które to powodowały. Małe poprawki w Story Quest Missing Cargo i Slayer Guild. Naprawili sytuację, kiedy nie można było przez gracz tego ukończyć. Podświetlenie na mapie podczas zadania bagiennego pająka w Rangers Company teraz jest poprawnie pokazywane, gdzie mamy te box spidery zabijać. Gracze teraz mogą poprawną wybrać jakość Deluxe Cookies podczas kupowania na markecie. Naprawiono błąd, który powodował, że gracze tracili pakiety handlowe po wylogowaniu się na statku. Naprawiono błąd, który powodował, że nie można było podczas trade'a dać więcej niż 5 przedmiotów. Naprawiono błąd interakcji pomiędzy graczami zmieniającymi się w nietoperza, gdy byli na swoich MOA. Naprawiono specyficzny błąd uniemożliwiający graczom umieszczenie upraw zwierząt i drzew na swoich terenach w otwartym świecie. To dziwne w sumie. Naprawiono jakiś tam błąd w PvP statusach. Z defensywnego na ofensywny, jakaś chyba niezamierzona zmiana. Naprawiono błędy, które uniemożliwiały graczom wytwarzanie wyposażenia podczas początkowych zadań fabularnych. Naprawiono drobny problem z dystrybucją łupów tego Etherstone'a podczas bycia w grupach. Naprawili literówkę w grade'zie Celestial. Ok. Naprawili błąd związany z zasobami, który uniemożliwiał graczom prawidłowe zdobycie kluczy podczas Cheese Eagle Case. Naprawiono błąd, który powodował, że można było puścić kilka tych Wind Walli. Ok, jeżeli używaliśmy Minotaur Duelisty karty w tym samym czasie, to coś się bugowało na mapie, więc to naprawili. I naprawiono błąd, który powodował, że pokazywało nam się health bar niepoprawnie podczas dokowania statku. No i dobra, kochani, dochodzimy do tego, Co nas czeka w przyszłości? Mamy dla Was ekscytujące wieści. Jak wielu z Was wie, zdecydowaliśmy się znacząco rozszerzyć nadchodzącą aktualizację PvP i objąć nim zrobić z tego znacznie większą łatkę, w związku z czym wprowadzono dużo nowych systemów PvP, a także świeże systemy zawartości PvE. O, to dla nas coś. Dobra, dobra. Dlatego warto czekać na tę aktualizację. No dobra, będziemy czekać. Dlaczego to wprowadzamy? Naszym głównym celem jest stworzenie płynnej integracji nowych systemów PvP i postępów w grze końcowej, oferując bardziej spójne wrażenia. Chcieliśmy także zwiększyć potencjał do swoich systemów, dodając nowe, znaczące możliwości graczy, unikalne funkcje i ulepszone interakcje. Dodatkowo wiemy, że wprowadzenie silnych mechanik dla powracających graczy i nowych graczy jest kluczowe i jesteśmy podekscytowani, że możemy zaoferować bogatsze doświadczenie dla wszystkich i stworzyć silniejszą relację nowych graczy, którzy rozpoczynają przygodę w Ravendawn. Ciężko pracowaliśmy za kulisami i jak każdy inżynier wie lub twórca gier, prace przygotowawcze pod nowe systemy są często najbardziej czasochłonną częścią. Z radością informujemy, że od przyszłego tygodnia będziemy wprowadzać nowe systemy do Ravendawn w głównym Major Patchu. Także wypatrujcie, będzie tam endgame PvP, jak Guild Wary, Forty, Strongholdy, a także nowy Aether Rift dla graczy 1 na 1 lub 2 lub 2 na 2. Wprowadzimy też znaczny balans, żeby dopasować go do systemu PvP. No to ciekawe, będzie jakiś balans w ogóle archetypów. Dobra, zobaczymy. No ciekawe. No i mamy na koniec fajną animację, z tym was zostawię i czytamy. Ale to nie wszystko, nie chcemy jeszcze zdradzać wszystkiego, ale tak rzut oka na to, co jeszcze nam zostało do wprowadzenia, czyli ulepszony system celowania, a także kompletnie przerobiony system agro pozwoli prawdziwym tankom świecić na world bossach, a także podczas boss battle. Będziesz miał też okazję połączyć siły ze znajomymi lub innymi poszukiwaczami przygód, aby w znacznej części stawić czoła wymagającym bossom i zdobyć soczyste nagrody. Wiemy, że wszyscy z niecierpliwością czekacie na tę zawartość, jednak uważamy jednak, że przeprowadzenie większej i bardziej wszechstronnej aktualizacji jest lepsze niż wprowadzanie każdego systemu z osobna, zwłaszcza że wiele z tych systemów i nowe postępy w grze. Obiecujemy, że warto czekać na tę aktualizację i nie możemy się doczekać, aż będziemy się mogli dzielić z wami bądź na bieżąco ze wszystkimi ekscytującymi aktualizacjami, zwiastunami, gdy będziemy przygotowywać się do wydania pierwszej dużej aktualizacji Ravendawn. Dziękujemy za cierpliwość i wsparcie, ciężko pracujemy, aby zapewnić niesamowite wrażenia i nie moglibyśmy tego zrobić bez naszej niesamowitej społeczności. Także miłej przygody.
No i co, kochani, krótkie podsumowanie ode mnie, no co tutaj się będzie działo? Na razie póki co, co tu nam się ciekawego zmieniło, takie co tak na pierwszy rzut oka? No przede wszystkim jak dla mnie, no to zmiana tego, że będzie lepszy drop. Mam nadzieję, że to trochę poprawi ekonomię w grze, że ceny trochę spadną, ponieważ teraz naprawdę ciężko jest wejść w crafting, a szczególnie nowym graczom albo powracającym. Ceny wyszybowały tak w kosmos, że praktycznie nie da się już nic craftować, chyba że macie naprawdę sporo pieniędzy i bardzo duże szczęście, że w ogóle coś dobrego wykraftujecie i sprzedacie to za taką konkretną stawkę. Coś tutaj działają, aczkolwiek ludzie się spodziewali zapewne dużo lepszej zmiany. Into the Rising Sun teraz będzie prostszy do wykonania, mamy 3 godziny na te łódki, więc da się to zrobić. Może się w końcu uda zrobić ten harbor na maksa, bo może ten Forsaken Earring wreszcie poleci. Do tej pory to tragedia to leciało, więc może się to uda. Dali double exp i double lot, także to spoko na ten weekend. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Aczkolwiek jeżeli jest naprawdę żałosny lot i damy go raz, dwa, to raczej niewiele tam dropniemy. No ale zobaczymy. Powiększyli światło, będzie łatwiej dla streamerów, po prostu będzie czytelniej w podziemiach, będzie można więcej zobaczyć. Może coś w końcu odkryjemy fajnego w tych podziemiach, zobaczymy. To mnie trochę martwi ten system channeli, ponieważ teraz są tak naprawdę dwa. Mamy zwykły i mamy war mode, nie mamy do wyboru jednego z 13 channeli, więc zauważalne jest już dzisiaj, nawet jak grałem, to zauważalne jest, że bardzo wielu graczy na tym samym channelu jest. Nawet dzisiaj na Morning Starach biegałem, to biegaliśmy w czwórkę, gdzie zawsze tam biegałem praktycznie solo, a jak był duży problem, to zmieniłem channel z pierwszego, nie wiem, na piąty, szósty, 13. i sobie dalej biegałem solo, a dzisiaj biegaliśmy w czwórkę, także zauważalna jest liczba graczy, że jest ich więcej, po prostu się częściej widujemy. Nowy fishing skill, nie odczujemy tej zmiany, bo to jest poziom 35, 50, 70, więc raczej tego na razie nie uświadczymy. Mining buff to spoko, że będzie więcej orów, może cena w końcu spadnie w dół i może będzie łódka pierwsza kosztowała mniej niż milion. Aetherstony, no fajnie, jak będzie ten infusion, może wreszcie będzie coś leciało, aczkolwiek dzisiaj zrobiłem taki pół na pół z ludźmi i dropnąłem 3 te infusion z takiego Aetherstone'a, także czy to dużo, czy mało, zobaczymy. No trade packi po raz kolejny, no wiadomo, system PvP, także da się na tym zarobić, ale widzicie, effort został. Będą nas bardziej pekowali, bo sprzedają to za darmo, także spoko. I tyle z tego patcha. Ode mnie to tyle, dajcie znać w komentarzu, czy jeszcze w ogóle gracie, czy was to interesuje. Na dzisiaj to tyle, trzymajcie się, no i cześć.